W filmie robiłam eksperyment społeczny i no trochę się zawiodłam na was, ponieważ oddawaliście mi po prostu tak hasła. Niektórzy pisali, że to fake i niektórzy, że ten... O Boże, no, dosłownie eksperyment społeczny napisałam, zrobiłam minutę temu. Wstawiłam go w sensie, ale dzisiaj też go robiłam, jakby zawiodłam się na was po prostu. Ale po co? Po co? No jakby, po co mamy się spotkać, żebym ci V I P a kupiła? No Jezu. Ojej, ojej, ojej. Ludzie naprawdę, no przykro mi, że tak po prostu oddajecie hasła do kont. Się, po prostu się spotkamy. Ale najpierw powiedz po co. Jezu, no co za... Jezu, Lena, po prostu powiedz po co. Dobra, widzę, że chyba nie dam rady dłużej tego ciągnąć z Leną, bo Lena, no spotkajmy się, no spotkajmy się, no ale ja nie chcę się spotykać. Top u mnie w domku. Dzięki. Jezu, no ludzie, odpiszesz mi ktoś, please. Nie odpisze mi nikt, nie? No, no to ładnie. To po mnie w domu. Dostał wow około nie wiem, po prostu chcę się spotkać, żeby tak pogadać. No to... No, ale możemy pogadać tu na pri. Jakby, no o co chodzi? Dlaczego ty chcesz się ze mną spotkać? Chcesz powiedzieć wszystkim, że oszustką ja jestem?
Po pierwsze, nie oszukuję. O Boże, Luni Star podeszła. O! Myślałam, że będzie pytać o jakieś głupie rzeczy. Najczęściej tak ludzie robią. Jak zakładam konto Kasia jeden dziewięć dwa dziewięć, to jak widzieli ludzie, że miałam pierwszy level, to około od pierwszego do trzeciego levelu ludzie po prostu do mnie przyłazili z na przykład o hej, też masz niski level, poznajmy się, czy coś takiego, dam ci mojego snapa, a jakby ja takie o Boże, o co tu chodzi? Hej, tęsknicie za, za mną? Um, <laughs> um, no, no, ale ty jesteś aktywna. Jakby ja chyba czegoś nie zrozumiałam, prawda? Robię program. Ej, teraz sprawdzimy, robię program. Hejka, chcesz V I P-a? Zobaczymy. O Boże, no ludzie, odpiszcie coś, content zróbcie jakiś. O! Nie ma nic ciekawego do roboty, naprawdę. A, i ogólnie niedługo zakładam grupę dla, tylko dla moich subskrybentów. To będzie grupa na M S P. Zastanawiam się jeszcze nad nazwą. Nazwa być może będzie angielska, lecz wszystko będziemy pisać po polsku, więc jak ktoś ma słabo z angielskim, to spoko, rozumiem. Też kiedyś miałam słabo z angielskim. Teraz piątkę na półroczu dostałam. <laughs> No, ale mniejsza o cały rok w sumie. No dobra, mniejsza o to. E, ogólnie, co ja chciałam powiedzieć, em, tylko moi subskrybenci będą mogli em, dołączyć do grupy. Ja wiem, kto mnie subskrybuje. Wiem, kto mnie subskrybuje. Widzę, kto mnie subskrybuje, więc oszust, oszuści zostaną wywaleni z grupy. I na zawsze. I nie będzie mowy, że z innego konta też będą mogli wejść, bo nie. Jak rozpoznam to, że ten, no nieważne. Po prostu rozpoznam to tak, że po nazwie na YouTubie. Bo każdy ma nazwę na YouTubie, no chyba, że ktoś nie ma konta na YouTubie, tylko po prostu tak ma, ma YouTube'a, ale bez konta, no to będzie słabo trochę.
To wtedy postaramy się pomóc tej osobie założyć konto, no ale nieważne. No i ogólnie, jeśli podacie mi nazwę na YouTubie, ja sprawdzę, czy subskrybujecie mnie i wtedy zatwierdzę, że będziecie mogli jakby dołączyć do mojej grupy. Na czym będzie polegać nuda? Jeśli wam się nudzi, chcecie mieć więcej znajomych, no to zapraszam do klubu. Zastanawiam się, jak mówiłam, nad nazwą. Ej, no nikt nie odpisuje. Aha, no miałam wyjaśnić. Jeśli się komuś nudzi, yy, jeśli po prostu no, chcecie zawrzeć nowe znajomości, chcecie się nauczyć na przykład czegoś, na przykład... Czekajcie, odpiszę tylko. Dobra. E, jeśli się chcecie czegoś nauczyć, na przykład, pokażę tylko coś. Przykład, e, o nie, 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 hity, hity. Na przykład robienie e, niam, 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 takich rzeczy. Dobra. Dajmy lówko, bo piękny jest ten tiger. Albo na przykład robieniem różnych takich rzeczy. O Boże, ale to jest piękne. Taki pixel art trochę, no dobra, nieważne. Wbijaniem rzeczy do topki, znajomości i tak dalej, i tak dalej, bla bla. To zapraszam do mojej grupy, wystarczy tylko napisać na priv. Może nauczyć się robić softów, jak ktoś umie robić softy i będzie chciał dołączyć, no to będzie chciał się z nami podzielić, jak robić softy. Podwójne usta, lubienie osób, na przykład pluginy, domki, nowe, stare, dźwięki, naprawienie gotowe nazwy, gotowe animacje, naprawienie, robienie Sonika, te pakietu, bety niektórych eventów, zwierzaka, nie Sonika, okej. Ona tu musi zbijać na tym dużo unikatu. Czemu to ma sześć? Powiem mi ktoś, jak się robi softy, nie to, że chcę, ale moja koleżanka chce założyć konto i chce mieć jakiś unikat. Ogólnie ja wiem, jak się robi softy. Nie wiem, nie umiem robić, ale wiem, jak się robi, bo bardzo miła osóbka z Facebooka przesłała mi filmik, jak się robi, ale nikomu nie powiem, nie dam. Spoko? Czy ona jest normalna? No sora. Co? Ty oszustko oszukałeś moją koleżankę.
Co? Nikogo nie oszukałam. Jaki nic ma twoja kol. Ej, ale niemiło już tak od razu. N- nie oszukałam nikogo. No, ale niemiło. <laughs> Dlaczego tu ma czterdzieści osiem lajków? Jak zrobię coś takiego, to też będę miała tyle? No jakby Jezu. Ale kolorki. Pakiet Sunrise. Pakiet Sunrise. Nifty. No szkoda, że nie wymienisz. Ja miałam kiedyś buty sun, z paku Sunrise. Jest mi przykro, bo zostałam na nie oszukana. Dostałam je od Johnny Test, za co jeszcze raz bardzo dziękuję. No, no zostałam na nie oszukana. Jest mi mega niemiło, a buty były w moich kolorach, nie? W moich kolorach. Jest mi tak bardzo przykro. Bardzo mi przykro. W ogóle piękna jest ta bluzka z paku Sunrise. Ta brązowa i ta biała są piękne. Włosy, no chyba ładniejsze w blondzie, butem pięknym po prostu. Miałam takie i straciłam. Przez jedną oszustkę. Bardzo niemiło Ci dziękuję. Dlaczego dziękuję? Nie wiem, dlaczego dziękuję. W ogóle nie dziękuję. Włoski wymienić brązowy, włoski ten brązowy rain. Ej, no czy wy widzicie, że tu jest Nyfyty napisane? O, rękawicza, z którego roku i miesiąca on jest? Proszę o odpowiedź prywatną. Ej, w ogóle z rękawiczką się wymieniałam. W ogóle zobaczymy, czy napisać do niej, czy nie. A kiedy on ten kom napisał? O Boże, trzy dni temu to może już być nieaktywny. Napisać, napisać? Nie, no dobra, nie będę pisała. Ojej, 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 ojej.
Tłumaczenie, o jakie wytłumaczenie, chętnie posłuchamy. Macie, możecie się zastopować, ja się zastopuję, żeby mi czasu to nie brało. Mhm, czyli twierdzi, że była... Ej, to jest żabcia Emylcia. Twierdzi, że była dwa miesiące oszustką, ale już nie jest. No jakby... Aha. Żabcia Emylcia oszukała też moją kiedyś call na chyba jakiś pak. I mega wredny. W ogóle robię same teraz uczciwe wymianki, ale wtedy nie robię. No. Się okaże. Ogólnie żabcia Emylcia też kiedyś oszukała mnie na innym koncie, który on ma level. Zobaczymy. sześćdziesiąty siódmy. Jakoś wtedy miałam, nie pamiętam, które miałam wtedy, ale mega mnie to wkurzyło. Jakby naprawdę. Teraz tego konta już nie ma, bo oszukali mnie. No miło, naprawdę. No ale no... Nie sądzę, że już nie jest oszustką. A te uczciwości to wiecie. Takie uczciwości to sama z innych kont mogę też wpisać, więc... Ojej, uwaga, bo ej, mega ładna kurtka tego w ogóle. Oddam za dobrą ówkę. Która? trzydziesty szósty? Ej, naprawdę mnie to przeraża, że ludzie tak wyglądają, um, a mają jakiś niski level. Ja, tu nie chodzi o to, że im wyższy level, tym ładniejszy może być, tym bardziej um, ten, bo tu nie chodzi o wyglądzie, no ale... Wiecie, co mi powtarza moja mama? Dobrze, nie trzeba się ubierać jakoś mega modnie, ale jakoś się trzeba ubrać, bo to świadczy o nas, jacy jesteśmy. Jak się ubierzemy, jak nie powiem co, to o nas świadczy tak po prostu. No jakby... O Boże! No dobra, to na dzisiaj koniec. Życzę Wam miłego dnia i bye!